Dobra. Witajcie na najbardziej prestiżowej gali rozdania nagród graciarskich w tym roku, czyli Srebrne Świece 2020. Jak widać, gala jest z pompą, stoi sobie Radio Sudety. Tu mamy już nawet świecę Iskra 4, choć nagród jest 5, no bo jak zwykle jedna nagroda jest dla auta najgorszego albo największego zawodu tego roku, także normalne, to nie jest tak, że zapomniałem o czymś takim, żeby mieć tą piątą świecę. Dobra, ponieważ jak wiadomo, gala rozdania srebrnych świec nigdy nie jest najbardziej fascynującym filmikiem na moim kanale, ale trzeba jednak przyznać te nagrody za 2020. Postanowiłem, że trochę to urozmaicę, przeplatając ten filmik, albo nawet rozpoczynając go od odpalenia tego wrosta. Ten wrost to jest fura, którą kupiłem, fura, w sumie magazyn części, który kupiłem do swojego Talbota ze względu na zerową dostępność wszelkiej maści mechaniki i osprzętu. Jest to kompletny złom, który na oko, sądząc po na przykład mchu pod klapką paliwa, zaraz wam pokażę, z 10 lat to pewnie stał na luzie, jak nie więcej. Chuj wie w sumie, napisałem 10 lat, bo tak myślę, że z taką korozją to raczej nie krócej. Zresztą o, zobaczcie. Nie ma opcji, żeby to stało krótko. Na pewno nie odpalane był po chuj. Jest kompletnie skorodowany. No ale ma kompletną mechanikę oraz trochę różnych detali. Także zaraz spróbujemy sobie to nieodpalane od wielu, wielu lat gówno. Wiecie, z placzka pierdolnąć. Ja wiem, że odpalanie z plaka jest dla słabych, bla bla bla. No ale z plaka zawsze jest najbardziej radośnie. O, zobaczcie, jaki fajnie bity. Syf pod machą prawilny. Ja już sobie wyjąłem oczywiście czujnik oleju do swojego auta, więc załóżmy, że jest olej. O, nie mam nawet jak sprawdzić. Zapisane jest jeszcze Chrysler Friends. No i ciekaw jestem, czy jakkolwiek uda mi się wykrzesać z tego auta jakikolwiek styk na takich kurwa klemach. Chuj, zaraz zobaczymy. Wsadzimy akumulator, zobaczymy, czy się rozrusznik zakręci i czy cokolwiek z tego będzie. Całą zabawę spróbuję opierdolić tutaj oryginalnym zestawem kluczy do łady. Zobaczymy, czy wystarczy, czy mi się uda. Chyba się nie uda, bo jedyne na razie co przydatnego znalazłem to papier ścierny, klucz 10-8 i jakieś kombinerki, ale spróbujmy. No i chuj, poległem już na tej klemie, na 13, bo to się udało kombinerkami. Dobra, akumulator pozyskany. Teraz przetrzemy trochę papierem ściernym klemy, żeby cokolwiek się tutaj udało złapać. I jakiekolwiek, kurwa, jakiekolwiek przewodzenie. Załóżmy, że przeczyszczone.
Nikt nie będzie przecież z tego strzelał. Zobaczcie w ogóle, jaka to jest patologia, że to nie są skręcane klemy, tylko na jakieś pazurki w pizdu. Kurwa, francuskie gówno. Akumulator z Łady coś nie chce się zmieścić. Ale chuj tam. To co, najpierw chyba plusa przypierdolimy, nie? Kurwa, akumulator na nim stoi. Jak to kurwa tu założyć w ogóle? To wciskowe jest, kurwa, takie sprytne. Proszę ja was. Zaciskowe kurwa klemy. Jeszcze minus. I co? Szczeli czy nie szczeli? No niedobrze, bo nie zaiskrzyło. Bałem się, że nie ma zamknięcia obwodu, kurwa. Teraz się przekonamy. A zobaczymy, jest prąd czy nie ma prądu. Poduszka jest klasa. Dobra. Rzućmy luz. Chuj wie, gdzie tu jest luz. Załóżmy, że tu. O kurwa, jest prąd. Kręci! Ha, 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 kurwa! W ogóle zobaczcie, jaki piękny. Ale jebany złom. Ale jaki ma tutaj profesjonalny cup holder. No śmietnik tu jest niesamowity. O, linka ssania jaka dobra. Dobra, zapodamy mu zaraz placzka pewnie. Raczej sam z siebie to nie zagada. Bo wątpię, by miał jakiekolwiek paliwo. No, oczywiście, że nie ma. Dobra, to trzeba się dobrać do starego, dobrego filtra powietrza, proszę ja was. Wygląda na to, że znajduje się on jakoś tak dziwnie tutaj. O, wsit, wsit. Jeszcze tutaj szybkie wsit. I tu. O. I co? I co jest, kurwa? I takiego wała. Bo pewnie trzeba odkręcić w pizdu te śrubki. No nie pierdolcie, że trzeba je odkręcić. Ale chyba trzeba. Kurwa! Kto to wymyślił? Kurwa, gorzej, tu są jakieś krzyżaki w pizdu. Może chociaż nie ma tam filtra powietrza? Czy coś? Ale żeby kurwa w tylu miejscach była przykręcona obudowa filtra powietrza, to trzeba być kurwa francuskim zjebem. Się rusza.
Ale kurwa nie do końca. Nic na siłę, kurwa. Aż się prawie otwiera, chuj jebany. Dobra, to jest zupełnie zbędne. Mamy tu wspaniały gaźnik, który jak widać, kurwa... Czy te przepustnice w ogóle się ruszają? Wyglądają jakby nie. A, jest ssanie rozpierdolone na maksa. Przynajmniej tak to wygląda. No i chuj, no i dobrze. Ale syf, kurwa. Jak czyściutko w tym gaźniczku. Pięknie. Chociaż kurwa, w samych dyszach nie najgorzej, tylko wypierdoliłem jakąś odmę, czy cokolwiek to jest. Także można jebać placzka w dolot. Co ty pierdolisz, kurwa, dawaj.
Na biegu nie jest?
Nie był na biegu. Jedziesz, malina.
Ty, zegarek chodzi.
Ty przestań oglądać, kurwa, tylko pal.
Maciek przyszedł zwiedzać.
Uwaga!
Oho, chcę. O. Hej! Co on taki? Chyba się przylał, czy kichuj? Ani nawet nie ma po dobrej stronie plusa.
Dobra. Ważne.
Trzyma się na słowo honoru.
A to ma jeździć, przepraszam bardzo?
Mogłoby. <laughs>
Mogłoby, gdyby... Czekaj, bo tu jest jakiś zbędny element.
Możemy jeszcze wsadzić jakieś opony. <laughs>
Wypierdalaj z tym.
No właśnie, wypierdalaj, czekaj, czekaj. Ja pierdolę. Nie masz tu kombinerek?
Gdzieś mam z łady kombinerek.
Dobra, mam chwyt o kombinerki, los.
W postaci swojej ręki.
<laughs> No a czego? Weź to wypierdol.
Człowiek narzędzie.
Dobra, zabieraj ten, tą obudowę. Czekaj, czekaj, czekaj.
No. Masz chwyty?
Masz chwyt o kombinerki.
Dobra, weź to wypierdol.
Dobra, weź to
Na chuj to komu.
Bo mnie tu przeszkadza. Ha! No ale ja tutaj nogą mogę.
Czy ja chodzi w ogóle ta przepustnica w pizdu?
Co?
A, możesz nogą. Dobra.
Już?
Ju.
No to jechane.
Ho, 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 ho! Dobrze!
Dalej płonie, czekaj. <laughs>
No jeszcze się pali gaźnik.
Maciek, kurwa.
Maciek, czekaj, się pali gaźnik aktualnie.
Tak, jeszcze się jara, czekaj. Dobra, już się nie jara, odpalaj.
Możesz palić.
No to uwaga.
Kurwa.
No. Coś się chłop nie lubi z tym flakiem.
Dobra, uwaga.
Może tylko, że to nie jest plak.
Maciek, to się dalej pali.
Jeszcze się pali?
No pali się, kurwa.
No to zdmuchnij świeczkę. Już?
<laughs> Jeszcze nie pali. Mam psikać, kurwa?
No to jedzie. No to jedzie.
Boże.
Już?
No. Kurwa, działa. Jak nowy. Ale dobra, do rzeczy. W tym roku, jak mi się udało policzyć, może źle, może dobrze, przetestowałem 34 samochody. To jest około połowę więcej niż w zeszłym roku, także jestem z siebie dumny, to znaczy, że prawie się przyłożyłem. Prawie się przyłożyłem. Tą listę wam gdzieś tutaj pewnie wyświetlę, albo tutaj będzie się przesuwać czy coś, nie będę jej czytał, bo po co. No i tak, jakie mamy kategorie? Tradycyjnie najlepsza fura z bloku wschodniego, wiadomo, najlepsza z zachodu, tak zwanego, czyli bierzemy też pod uwagę wszystkie auta, powiedzmy, azjatyckie i tak dalej, no po prostu z krajów kapitalistycznych. No i dalej nagroda Daj kurwie miodu, czyli auto, które w sumie daje jakąś taką największą przyjemność z jazdy. Dalej nagroda pocieszenia, czyli takie na zasadzie fury, które nikt nie dawał jebania, to trzeba dać im nagrodę, żeby nie było im przykro albo ich właścicielom. I wreszcie dramat 2020 roku, czyli najbardziej spierdolona fura, jaką jeździłem w tym roku. Zacznijmy sobie od bloku wschodniego, czyli tego, co wiem, że was zawsze najbardziej zajebiście mocno interesuje. No i cóż, w tym roku w bloku wschodnim głównie były to auta terenowe. Był na przykład UAZ 469, bardzo fajny. Ural z Krazem może i były ciekawe, ale nie były wybitne. No i wreszcie mieliśmy Stara 266 oraz polski autobus Autosan H9. Obie te fury były polskie i jest to taki jasny punkt polskiej motoryzacji, obie te fury. I bardzo długo się wahałem, czy powinien wygrać Autosan, czy Star. No i musiałem się tutaj tak naprawdę odwołać do tego, co jest lepsze W jakimś takim subiektywnym rozumieniu, pomijając, że nagrody są i tak w chuj subiektywne. No i tak, Star 266 z jednej strony jest bardzo dobrą terenówką, bardzo cywilizowanie się nim jeździ, bardzo dobrze się nim jeździ, jest dobrą konstrukcją. No ale cóż, Star 266 mimo wszystko nie kształtował aż tak bardzo naszej rzeczywistości. To była przede wszystkim terenówka wojskowa, ewentualnie straży pożarnej, natomiast Autosan H9 bardzo długo był absolutną podstawą polskiej komunikacji samochodowej. A przy okazji to też jest bardzo dobra konstrukcja, przemyślana konstrukcja, działająca przez wiele kilometrów, odporna, wytrzymała. No miała tylko jedną wadę, czyli absolutnie zerowy poziom bezpieczeństwa. To są znane te katastrofy właśnie tych autobusów. No i cóż, i ostatecznie zdecydowałem, że wygra właśnie Autosan H9. Właśnie ze względu na to, że jest nie dość, że konstrukcją bardzo dobrą, prowadzącą się zaskakująco cywilizowanie, wytrzymałą, no to jeszcze samochodem, który był bardzo ważny dla historii jakby polskiej motoryzacji w ogóle. Także jemu się należy pierwsza świeca. Proszę bardzo, pierwsza srebrna świeca Autosan H9. Z zachodu takiego kapitalistycznego, ze zgniłego kapitalizmu. Więc tak, no generalnie pewnie jakbym był sobą, tak w 100%, to bym powiedział, że Argenta albo Solara, no bo to są przecież moje samochody, więc wiadomo, że są najlepsze. No ale nie, powstrzymajmy się. Bo mieliśmy jeszcze na przykład Renault Safrane, który był bardzo ciekawym samochodem, bardzo interesującym, fajnym, wygodnym. I wreszcie też Jaguara, kolejne bardzo wygodne, tego XJ40 Daimler, bardzo wygodne, ciekawe z tymi w ogóle elektronicznymi zegarami wpasowanymi w meblościankę, no coś zajebistego, tylko tak. W Safrane brakowało takiego pierdolnięcia. Dla odmiany Jaguar niestety to, co zdobywał ciekawymi rozwiązaniami, to zupełnie przepierdalał gównianą jakością na poziomie Poloneza albo gorszą. Jakby, no i co tu wybrać? Argenta? Argenta to de facto mimo wszystko jest nastoletni model 132, więc nawet jeśli miał ten wtrysk wielopunktowy, to tak naprawdę na początku lat 80. nie był już kurwa niczym wybitnym. Po prostu ja kocham ten samochód. Uważam, że jest najlepszy, ale mam świadomość, że w porównaniu do innych wcale już się, że tak powiem, nie wyróżniał. Na przykład wielopunktowy wtrysk miał już wtedy też BMW. No i poza tym Solara. Solara jest niezłym samochodem, ale nie jest wybitnym. Jest bardzo podobny do Audi 80 B2 pod wieloma względami, a z drugiej strony Audi 80 B2 też nie jest wybitne, więc jakby kurwa, no co tu z tego wszystkiego wybrać? Zawsze jest jakieś nie. No i tak sobie pomyślałem, chuj, jest jedno auto, które nie ma żadnego nie, poza rdzą, to jest Fiat Panda 4x4. Zajebiste małe pudełko, w którym można sobie upierdalać w piachu, w śniegu. Jest banalnie prosty, naprawdę. Jest złożony kurwa z 5 kawałków blachy, jakiegoś kurwa napędu, kawałka szmatki i masz zajebisty samochód, który daje mnóstwo frajdy i nie ma tak naprawdę jakichś dużych, poważnych kurwa wad, które by powodowały, że nie chcesz nim jeździć. Naprawdę świetne auto, dlatego kolejna srebrna świeca wędruje do Pandy 4x4.
Dobra, a teraz nagroda pocieszenia dla auta, o której nikt nie daje jebania. No i sprawdziłem wyniki. Wyszło mi, że do tej kategorii powinno być nominowane Daihatsu Charade, Citroen Visa i Peugeot 404. No i zdecydowanie <laughs> najbardziej nagroda pocieszenia należy się Peugeotowi 404. Ma absolutnie najchujowszy wynik. Chyba nikt z was, kurwa, tego nie obejrzał. A szkoda, bo w ogóle nagrywane w skopie, dwa egzemplarze. I dlaczego się też należy ta nagroda? Dlatego, że był to bardzo dobry, bardzo trwały samochód, dobrze pomyślany, dobrze zaprojektowany, niebrzydki, choć powiedzmy już w swoim pewnym momencie przestarzały, jeśli chodzi o wygląd, ale mimo wszystko auto, które w dużej mierze kurwa zmotoryzowało Afrykę. No ale w Polsce gówno kogokolwiek obchodzi, więc nie wiem, będzie gdzieś tutaj playlista z tymi wygranymi, wyróżnionymi w tym roku testami samochodów. No to obejrzyjcie chociaż, żeby nie było smutno Peugeotowi. Pocieszcie go. Albo nie pocieszcie, no w dupie to mam, nie musicie niczego oglądać przecież. A, zapomniałem dać tą świecę pocieszenia dla Peugeota 404. A jest świeca pocieszenia dla Peugeota 404. No i wreszcie ostatnia nagroda, czyli nagroda dawania kurwie miodu, czy raczej stosunku miodu w miodzie albo zawartości miodu w samochodzie. Czyli czym się po prostu najlepiej zapierdala, daje największą przyjemność z jazdy. Znowu odpowiedziałbym Fiat Argenta, no ale będzie to gówno prawda, ponieważ były też lepsze samochody, ale znowu Fiaty w ogóle wiem, w tym roku kurwa Fiaty dominowały bardzo na kanale i nie czuję się z tym źle, bo uwielbiam samochody tej marki. Ale do rzeczy, z takich typowych zapierdalaczy, no to mieliśmy w tym roku właśnie trzy Fiaty. Barchettę, Coupé i X1 na 9. No i umówmy się, z tej trójki nie jest trudno wybrać, zdecydowanie będzie to X1 na 9 z silnikiem umieszczonym centralnie. Ja nie miałem okazji nim tak porządnie pozapierdalać, ale już czułem, że po pierwsze prowadzi się to mega przyjemnie, daje emocje i nawet możesz kurwa jechać 50 po mieście i już czujesz się sportowo. Brzmi dobrze, wygląda świetnie. No cóż mogę powiedzieć, zajebisty. Poza tym, że koroduje jak gówno. W sensie nawet jak na Fiata koroduje kurwa jak gówno. Świeca za dużą zawartość miodu dla Fiata X1 na 9. Teraz wasza ulubiona nagroda, czyli dramat 2020 roku. No i cóż, 2020 rok sam w sobie był chujowy, także już brał mocną konkurencję, ale dobra, jakie auta nominowałem do kategorii Dramat 2020 roku? Oczywiście beczkę W123, pozdrawiam wszystkich Mercedesiarzy, którzy zesrają się ponownie i dalej zesrywają się w komentarzach i piszą takie elaboraty, jakim to W123 było najlepszym samochodem, jaki kiedykolwiek powstał. Takie kurwa pierdolenie Cierpiarzy, jakiś kurwa taksówkarzy z dworca centralnego, co jeżdżą dookoła Warszawy, żeby podwieźć kogoś 3 ulice dalej, no. To jest, i kurwa podejrzewam, że wiecie, że w W123 to zapach fajek to była opcja fabryczna, kurwa. A dokładniej to zapach fajek i potu, jak w każdym tym cierpię. No ale dobra. Dalej. Mamy jeszcze Poloneza. A właśnie, dlaczego w ogóle W123 nominuję poza moją nienawiścią do pierdolonej <laughs> beczki i jej kultu. Po prostu ten samochód w ogóle nie dorasta do swojego kultu. Tak w ogóle, w ogóle, w ogóle. No ale dobrze, mamy jeszcze Poloneza 1.9 GLD, który jest bardzo nieudanym fabrycznym swapem Poloneza i też bardzo zawodzi. No i wreszcie Kadeta E, który z automatem naprawdę odbiera chęć do życia. No i jeszcze jest Jaguar, którego powinienem tutaj nominować, dlatego że jego jakość to była kurwa taki dramat, że no mówię, Polonez momentami się chowa. No i co tu wybrać? No jest to pewien problem, więc pomyślmy o FSO Piedra. Polonez z turbodieslem z motorówki, który był A. W chuj drogi, <laughs> B. Ten silnik się wysrywał kurwa po 30 tysiącach kilometrów. Jakby, czy może być gorzej? Polonez, który jest drogi w zakupie, drogi w serwisie, gównianie wykonany i na koniec ma silnik gorszy od oryginalnego, który jebie się jeszcze bardziej. No, jest to absolutna tragedia na kółkach. Dobrze, że ktoś zachował tą tragedię na kółkach. Natomiast jeśli chodzi o to, jakim jest samochodem, jest samochodem absolutnie chujowym. No i tak, i właśnie do Piedry idzie nagroda chuja w dupie, ponieważ nie mam dla niego świecy, tylko mam dla niego pogardę. Wspaniałe gówno. Polecam. No i cóż, to tyle na dzisiaj. I co? Widzimy się pewnie za tydzień w kolejnym odcinku.